Także witam w kolejnym odcinku. Kurczę, zamknę drzwi, bo mi tutaj trzeszczą. Więc tak, tak jak wiecie, blok mamy już tutaj ten drugi. Tamten jest spęknięty. Tu jest już przygotowany, wyczyszczony, umyty. No, także wydmuchany, więc wszystko już jest w jak najlepszym porządku. Wałek rozrządu był wyciągnięty, bo tam szklanki trochę się przycinały. Zostało w środku wyczyszczone, nasmarowane, teraz chodzą elegancko, więc jest gitara. Wałki rozrządu się troszeczkę różnią między sobą, ale nie różnią się po prostu tym, że tam skokiem czy coś, po prostu krzywkami, czy wielkością, tylko tym, że tamten od tego naszego bloku, ten D60 silnika, był po prostu smarowany w trzech miejscach na każdej podporze i trochę to inaczej się odbywało, bo olej był podawany z jednej tulei, a się rozchodził przez cały wałek i trzy miejsca smarował. Trzy te właśnie miejsca, których tam był podparty, że tak powiem. A tutaj jest inaczej. Tu są trzy miejsca smarne i w trzech miejscach właśnie smaruje, a wałek ma tylko jedno oczko z przodu od rozrządu. Chyba. Nie, z tyłu, sorry, z tyłu, nie od rozrządu. No i także wałek już fajnie tam elegancko siedzi, to wszystko patrzyłem, chodzi sobie. Znaczy jeszcze mógłbym wsadzić laski, wtedy by to było widać, że to się nie zacina, no ale wiem, że chodzi, wyciągałem lekko, także jest ok. Teraz tak, się różni teraz troszeczkę, znaczy troszeczkę, się różni tym, że zaraz wezmę światło, postawię bliżej, to może będzie lepiej to widać. Albo o tak zrobimy. Tutaj, gdzie jest po prostu miejsce na dole na o-ringi, tu są dwa, a u nas był jeden. I pewnego razu, jak wyjmowaliśmy tuleję, to musiałem już dać na silikon, bo uszczelniacz nic nie pomagał. Grubszy może by coś tam pomógł, no ale akurat trzeba było szybko to złożyć. No i tutaj są dwa uszczelniacze, no i to moim zdaniem lepiej będzie uszczelniało. Przede wszystkim chodzi o to, żeby woda do oleju się nie dostawała, czy tam płyn. No tutaj będzie płyn zalany akurat, no to... No i tak, zaznaczyłem sobie jedyneczka do rozrządu, wiadomo, ale napisałem. Bo nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie, żeby po prostu tuleja trafiła z tłokiem, jak jest w zestawie. Podejrzewam, że to znaczenie jakieś może mieć, aczkolwiek nie wiem. Ale tak zrobiłem, żeby było wiadomo, bo wiadomo, jak w starych, jak wyjmuje się tłok Z tulejek się rozbiera korbowód wraz z korbowodem, no to się wkłada później na to samo miejsce najlepiej, bo wiadomo, to już się dopasowało wszystko i w ogóle. Tak samo tutaj może, nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie, no ale lepiej, żeby tak było. Moim zdaniem. No. Także tuleje, tłoki, 4 nowe zestawy, ponumerowane 1, 2, 3, 4, żeby wszystko było wiadomo. Komplet zawiera pierścienie. Miałem wcześniej nie zmieniać tulei i tłoków, ale jednak zmieniamy. I jest taka sytuacja, no u nas jest na 5 pierścieni. W 82 było na 4, były dwa zgarniające i dwa, znaczy się dwa te olejowe, jeden olejowy był, a tutaj są dwa olejowe. Tym się różni. A reszta to to samo. No, także teraz uszczelniacze, czy o-ringi powkładać na swoje miejsce, nasmarować, żeby to ładnie weszło i zamontować. I tak w każdym po kolei, każdy po kolei tuleje zamontować. Czy tam cylinder, jak zwał, tak zwał. No i co? I co dalej będziemy robili? A później po kolei będziemy składali. Kabina jest zamówiona, więc będzie pełny remont. Jeszcze chyba zastanawiam się, może błotniki damy nowe naprzód. Nowe, znaczy ogólnie, bo tu nie ma. Nie było, także wiecie. Ale to jeszcze jest kwestia przemyślenia. Aczkolwiek może założymy od razu, żeby tam nie chlapało, jak już wszystko to wszystko. Też będzie jakiś efekt wizualny dawał. No i co? I tyle. Także biorę się za składanie i widzimy się niebawem. No i dobra. Składamy. O, patrzcie, jak fajnie, delikatnie wchodzi. Troszkę może krzywo. O. Widzicie? Praktycznie można powiedzieć, że no palcami to nie, ale jeden wszedł palcami, a resztę młoteczkiem, wcale nie używając dużo siły. A dlatego, że tutaj tłoki są nagrzane, czyli się trochę tak jakby powiększyły otwory, no bo materiał się rozchodzi, jak jest, wiadomo, temperatura większa, a sworznie były w zamrażarce tam przez jakąś godzinkę. No i po prostu troszkę swoją
Wczoraj było te sworznie włożyć.
średnicę. No, ale to i tak nie było problemu. Także weszło ładnie, elegancko. Taka to właśnie metoda. Sworznie mrozimy, tłoki grzejemy. No i tyle. Teraz mamy silnik poskładany już, no tak można powiedzieć, że całkiem, całkiem. Bo mamy wał wstawiony, ustawione wszystko na znakach elegancko. Tuleje ogarnięte, pompa też jest na znakach. Ona teraz sobie leży, bo nie ma tu obudowy, ale po prostu tak sobie ją położyliśmy, bo i tak na leżąco jest silnik. Obudowę też przykręcimy zaraz. Tylko położyliśmy ją na piec, żeby troszkę obeschła, bo była myta.
Tam trzeba by też wymienić simering, uszczelniacz. No i co? No i teraz działamy z zakładaniem pierścieni. No i zakładamy tłoki. A po tłokach pewnie już dzisiaj będzie to wszystko, no bo już jest no wieczór, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. A wiecie, pierścienie trzeba uważać, żeby nie popękały przy zakładaniu. Tak więc taka to robota. Arecki zaraz zabezpieczenia pozakłada, żeby nie pozapominać, bo później nie pochodzi to za długo. No ja się biorę za zakładanie pierścieni dalej. No i także tego. Nasze metody nie zawodzą. Tu mamy puszeczkę z wareczki, z żubra i tutaj też z wareczki. To są takie jakby prowadniczki, no może z czegoś innego byłyby lepsze, z jakiejś cienkiej blaszki, ale akurat to było pod ręką, więc to służy do dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby, no ten akurat jest szerszy pierścień, to tutaj by tak nie wpadał, ale chociaż też mógłby wpaść w te rowki. Ale jak zakładamy na przykład tutaj ten trzeci od góry, on jest takiej samej szerokości jak drugi, no jak pierwszy to nie wiem, bo nie sprawdzałem chyba, no może też. Jeszcze zaraz zobaczymy. Czy w pierwszy by weszło? Też by weszło, także wpadłoby, no i później jest problem z wyciągnięciem, może to ulec zniszczeniu. Nie mamy jakichś tam przyrządów do zakładania pierścieni, bo jakieś tam są, no ale my takich nie mamy, więc to jest ręcznie zakładane. No i druga sprawa, żeby tutaj tłoka nie rysować, bo też może się porysować, dlatego tutaj jest ten kawałek puszki. No i tak to wygląda, widzicie, no powoli, powoli się sunie. Jakoś gdzieś tam wiadomo, coś się zawsze może zaczepić delikatnie, ale już nie wpada w te rowki. Więc to taka metoda, jakby ktoś tam kiedyś składał, a mu to nie szło. Więc...
Skąd ty taki pomysł dorwałeś?
A właśnie, chciałem powiedzieć jeszcze, że to dzisiaj był u mnie sąsiad. No, czasami puszka ulega rozpadowi, ale to wiecie, to nie jest żaden tam problem. Sąsiad był u mnie dzisiaj, mówi, ty słuchaj, mówi, co tyś się męczył. Weź włóż takie prowadniczki, zrób z puszki i będzie ci to fajnie wychodziło. No tam czasami jakby się zacinało, to znaczy, że gdzieś tam, o, tak jak tutaj kawałeczek puszki został, no ale to wiecie, to jest taka prowizorka trochę, więc zawsze może coś tam, wiecie, wyjść jak wyjść. Także pierścionek siedzi na miejscu. No i tak samo tutaj sobie wytnę z puszki znowu, czy tam założę jeszcze te i pozakładam i będzie tyle. Także jakoś pomału do przodu idzie ta robota. Arecki tam obudowy będzie teraz zakładał. Pokrywę tutaj tą od rozrządu. I wtedy pompę będzie można przykręcić, żeby już tam nie latała. A ja tutaj walczę z tymi pierścieniami. Będziemy zaraz tłoki wkładali pewnie, bo jest dopiero po 18, więc jeszcze troszkę można podziałać. No. Nowe tłoki, nowe pierścienie, nowe tuleje, nowe panewki, główne, korbowodowe, pompa po regeneracji.
Więc drugi blok, więc może coś z tego będzie. Głowica też po robocie, więc chyba to może będzie działało, co?
Kabina nowa jedzie.
Kabina nowa też, znaczy jedzie albo się produkuje. Filtry, pompa olejowa w silniku, hydrauliczne dwie, wspomaganie, wszystko, także wiecie, jak to jest. Wydatków jest, no ale niektórzy powiedzą, że szkoda było kasy wpakować w to, a my twierdzimy trochę inaczej, bo nic za to byśmy nie kupili, a też nie wiadomo, co kupimy. Gdybyśmy go sprzedali, ten ciągnik. No fakt, w remont trochę pójdzie kasy, no ale silniczek będzie już zrobiony, także to jest taka rozkmina trochę, no. Się poskłada, trochę burdel się ogarnie, bo to teraz wiadomo, wszędzie wszystkiego nawalone, tuleje się walają. Zabić się można, ale lufę z arkiem wyspawamy z tego, taką czołgową będziemy walić tutaj, jakby ktoś nas zaatakował. No, dobra, nie przeciągamy, widzimy się za niedługo. No i dobra, starcie roboty na dzisiaj, mamy 22 z minutami, także wiecie, trochę popracowaliśmy dzisiaj. Jakieś tam dwie godzinki to już tutaj sam działałem. No i co zostało? No sporo zostało do roboty jeszcze, no ale już jest sporo też zrobione, także tak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj na dole w silniku to zostało w sumie tylko smok zamontować, ale brakuje mi uszczelki, kurczę, w zestawie. Nie wiem, czy to nie było, czy gdzieś się zgubiła, ale raczej nie, bo wszystko leżało w kupie. Więc właśnie muszę uszczeleczkę jakąś dorobić, tylko muszę jakiś kartonik odpowiedni znaleźć, ale to tam dorobić to nie problem. No i co? No i w sumie wszystko jest ogarnięte, dociśnięte śruby, wszystkie szpilki tak jak trzeba. No i w tym bloku akurat były te szpilki na zwykłych płaskich podkładkach, a w naszym jeszcze silniku, tak jak korby są, bo to są z naszego silnika tamtego, no w sumie, no z tamtego silnika, to mamy takie właśnie zaginane zabezpieczenia, tak jakby, ale takie zabezpieczenia. No i tutaj na głównych też było takie coś, ale już właśnie zamontowaliśmy te główne z tego bloku, no bo żeby to wszystko było tak jak było wcześniej, te korby, znaczy te stopy w bloku, żeby się po prostu nie różniły, są na swoich miejscach, więc dlatego takie są. Dociśnięte odpowiednio, myślę, że aż może troszeczkę czasami za bardzo, znaczy wszystkie takim samym momentem, no ale jest ok. Pompa nowa, oleju tutaj, paliwowa też wstawiona, ustawione wszystko, rozrząd ustawiony jak trzeba. No i co, w sumie jutro muszę tylko ten smok zamontować, no i poleci miska najprawdopodobniej, a później weźmiemy się za górę, także, znaczy no za górę, no do góry go podniesiemy, wtedy tutaj pójdzie ta podpora, która trzyma silnik z tej strony później, a nie to później dopiero, ale tutaj będzie musiała też iść jeszcze taka flansza, tak jakby, żeby miskę zamontować.
No i miska, znaczy uszczelki, miska i tyle w temacie. Także dzisiaj jest sporo zrobione. No już tak kurczę, późno <laughs> już się nie chce, bo od 6 rano na nogach to wiecie jak to jest zresztą sami. A tutaj trzeba było działać. No, działamy po prostu po to, żeby to jak najszybciej zrobić. Już jak mamy części wszystkie praktycznie, tam brakuje nam jakiś tam pierdół. Co nam brakuje w sumie? No, w sumie to <laughs> można powiedzieć, że nic nam nie brakuje. Oleju do hydrauliki, ale to później, to już nie problem wielki, bo już zamówiony jest, przyjedzie jakoś na dniach. Całą beczkę zamówiliśmy, bo do Lambo, do Johna, do Farmera, do Renówki, także to wiecie, to może nawet i zabraknąć tej beczki, tam 200 chyba 8 czy 5 litrów, także tak to wygląda wszystko. A tu silniczek chyba będzie hulał, no zobaczymy, no. Postarałem się jak najlepiej mogłem, jak najlepiej umiałem. A nie ma biedy jeszcze. No kręciliśmy nim tak, że się kręcił fajnie. Znaczy fajnie, no. Nie może też być zbyt lekko się kręcić, no bo to by świadczyło o tym, że gdzieś są jakieś luzy czy panewki nie takie jak trzeba. Ale tutaj jest wszystko ok. Kręci się tak jak powinno, przesmarowane przed złożeniem, żeby nie było. No i co? No i w sumie no to tyle na ten odcinek będzie z tego naszego Jumbo Jeta. Jutro pewnie raczej się nie uda nam go odpalić, no bo jest dużo roboty jeszcze przed nami. Znaczy dużo, no dół to tam można powiedzieć, że chwila, moment, ale tutaj jeszcze zostało nam góra cała, zawory, głowica, to wszystko poustawiać, wyregulować, wiecie jak to jest. No i też kwestia tego, że chłodnicę trzeba umyć, jak już jest wyjęta, także też to takie właśnie, kurczę, trochę czasu zajdzie przy tym. Głowica umyta, przygotowana do montażu, także wiecie, także to wszystko będzie już może jakoś w miarę szło. No i też do odpalenia, no wtryski, końcówki wtrysków trzeba zamontować nowe. To zamontowanie to tam jest pikuś. Najgorsze to jest, znaczy najgorsze, no druga sprawa, że trzeba ustawić ciśnienie w tych wtryskach, bo to wiecie, nie, nowe końcówki, no to trochę inaczej. A poza tym dużo jeszcze rzeczy do złożenia, <clears throat> żeby to odpalić. No bo cały przód jest wyciągnięty na podwórko, jest wyczyszczony, no odpowiednimi środkami jest wypryskany był, znaczy nie jest, tylko był. No i później umyty, także przód chcemy pomalować, nie cały, tylko od środkowo, znaczy od środka, od wewnątrz. No i co, no i później jak będziemy zdejmowali kabinę, bo będzie nowa, no to wtedy całość pomalować, cały ciągnik, ale to już później, w późniejszym czasie. No i teraz nie wiemy, czy uda nam się, jak zamontujemy silnik w ramie, tej, tak jakby no ramie w sumie, rama pół rama, no jak zwał, tak zwał, Czy uda nam się pomalować dokładnie cały silnik, żeby to fajnie, ładnie wyglądało i było wszystko pomalowane, czy po prostu pomalować silnik i zostawić go do przeschnięcia i dopiero do montażu. Także to też zobaczymy jutro, co się okaże. Aczkolwiek jutro pewnie nam się go nie uda odpalić, dopiero może jakieś tam za 2 dni, czy tam za 3. No bo to nie ma co szaleć, trzeba zrobić to porządnie, żeby to chodziło, a nie po prostu na łapu capu, bo chce się szybko odpalić, żeby to zobaczyć, jak to chodziło. Także też jestem ciekaw tego, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to będzie pracowało, no ale jednak trzeba trochę zachować cierpliwości, żeby czegoś nie przegapić, no i później może z tego wyniknąć jakaś niespodzianka. No także liczę na wasze subskrypcje, łapka w górę, bądź łapka w dół, czego bym nie chciał, no ale różnie bywa. Komentujcie, no i dzwoneczek, także uwagi na temat tego remontu jak najbardziej są przydatne, no bo wiadomo, ja nie jestem jakimś magikiem, żeby to wszystko wiedzieć. Też to robi się, nie robi, takie rzeczy się robiło tam różne, ale wiecie, no po prostu każdy silnik jest inny, a taki generalny remont, no to jeszcze nie był przeprowadzany w moich rękach, więc może być różnie, chociaż wszystko <laughs> staram się robić tak, jak powinno być. Też czerpię informacje z różnych źródeł, jak czegoś nie wiem, czy taty się podpytam, czy sąsiada, czy kogoś, no bo to jednak wiecie, no. Nie sposób wszystko wiedzieć od razu. No, także trzymajcie się i do następnego. Cześć.